Hej, dzień dobry. Wjeżdżamy. Wjeżdżamy. Rozładować jest akurat 10 po 15 po. Ojej. Późno, późno, ale lepiej późno niż wcale, jak to mówię. Dobra, słyszymy się później. O, dobra. Rozładowane. Tu jeszcze kolega zamyka swoją naczepę, a my spieprzamy tankować. Spieprzamy tankować i jedziemy na załadunek. O, załadowane. Co się jeszcze najlepsze okazało? Że mam jeszcze jeden załadunek. No ale nic. Kurde, trochę w złym miejscu wylądowałem, ale nie moja wina, jak oni... Widzicie tego busa, gdzie on wjeżdża? Tam mi kazali wjechać, a to się okazało tu po lewej stronie, gdzie jest tor A1. Musiałem wcofać. Załadowałem i dybam na drugi załadunek, tam 4 palety i jutro dwie zrzutki, tak więc damy radę. Nigdzie się nie spieszy. Patrzcie, jak fajnie wygląda to wszystko. Tak jak z góry zjeżdżają się tam osobówki. Koreczek mały. Fajnie, fajnie. Kurde, tu kiedyś 3 pasy będą szły. Kiedyś. Plan jest do końca 26 roku. Ale czy to się uda? Zobaczymy. Kurde, mam mały dylemat, bo jedziemy do Mercedesa. I meldunek ciężarówek jest w Böblingen.
Ja mam do Sindelfingen. I teraz ja nie wiem, czy ja mam pojechać do Böblingen i się... Adres ogólnie jest Böblingen, ale rozładunek Sindelfingen, to też tam pisze, nie? I teraz ja się zastanawiam, kurczę, czy mam jechać do tego Böblingen, czy nie. Najgorsze, jak pojadę do Sindelfingen, a się okaże, że miałem jechać tam się zameldować. I to jest właśnie taki mój dylemacik krótki, który nie wiem. Nie wiem, jak go rozwiązać. W sumie nie jest to daleko od siebie, no kilometr czy półtora. Po drodze zobaczę, jak rozwiązać ten problem. Oj, dobra. Ja się zameldowałem. Kurczę. Ja się zameldowałem. I dostałem mapkę, gdzie mam jechać. Tak więc jedziemy do bramy numer 5. Za dużego skrzyżowania powiedział mi w lewo, w prawo. Dobrze, ja tu przyjechałem, a nie chciałem tu przyjeżdżać. Dobrze, że ja tu przyjechałem, ale jest okej. Jakiś niemiły był może. Nie wiem, dobra, jadę. Dobra, ja zrzuciłem, patrzcie, to jak miasto, nie? To jest normalnie jak miasto. Ale nie nagrywam, bo nie wiadomo, czy można. No i powiem wam, że rozładowane wszystko. Kurde, załadunek mam ala od 12. Mam nadzieję, że załaduję już teraz i będzie cacany. I będzie cacany. Kurde. To jak nie, jak tak. Pięknie wam powiem, 9 rano. I wszystko ogarnięte. Jak ja taką robotę kocham, kocham, oj, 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 oj. Ale ludziska, ludziska, ludziska. Mam załadowane. Teraz jadę z nadzieją, że to dzisiaj ściągnę, nie?
Taki jest plan na dzisiaj. Zrzucić. Bardzo bym się cieszył, 123 km, jakby mnie to zrzucili. Byłoby bardzo cacane, bardzo. Byłoby, rzekłbym nawet, bardzo cacany, bardzo. Trzymajcie kciuki, bo jak na razie dobrze idzie, a jak nie pójdzie, to trzeba będzie szukać miejsca parkingowego, ale wolałbym to zrzucić. Jak to mówią, głupi ma szczęście, nie? Ha! Rozładowałem ludziska. Rozładowałem, jak pięknie. Czekaj, czekaj, czy my teraz przejedziemy? Kurde, ładnie ciasno, co? <laughs> Jeśli można tak poustawić, to trzeba być niedorozwiniętym, żeby się tak poustawiać. Na styk. Kurde. Na styk wam powiem. Czy ja tu wyjadę? Patrzyłem, źle popatrzyłem może. Chyba wyjadę, nie? Co wy myślicie? Powinienem wyjechać. A, do wyjadę, tak. Powiem wam, że się udało. Nie jest to piękne. Jest to bardzo, kurde.
RW 1700.
Jest to bardzo piękne. Powiem wam. Teraz tutaj się wykręcę. Tak. Dobra. Dybamy zatankować. I co powiesz? Załadowane, nie? Załadowane. Jest jeszcze wtorek. A normalnie załadunek na jutro. A ja już mam załadowane. Czekaj, to trzeba bardziej do środka wsadzić. O, to trzeba bardziej do środka wsadzić. O, tak jest ok. Ja mam załadowane, nie? Maszyny. Naprawdę powiem wam bombastycznie. Bombastysz, sam plastysz. Mr. Lova, Lova, I love. Czekaj, zobaczymy tu jak wygląda. A to jest ok. To jest ok. Dobra. Przerwa. Teraz środa, czwartek i dopiero w piątek zrzutka. Tak więc idę patrzeć co dalej.
Ale gitara, nie? Normalnie gitara. Stoimy, szybko wam coś pokażę. Zanim mi bateria spadnie, bo z 3%. Zobaczcie tą oponę. Tutaj jest rozjechana. A popatrz z drugiej strony. Widzisz? Niezłe jaja, nie? Dzwoniłem, przyjadą opony wymienić. A ja stoję i czekam. Oby się pospieszyli. <clears throat> No i siemanko, cześć, czołem. Kluski z rosołem, nie? Jak sytuacja? No sytuacja jest tak, że jest lipa. Przyjechał wczoraj. Oj, przyjechał wczoraj ten cały ten serwis. Wymienił, przywiózł dwie opony. No ale ja nie wiem. Nie wiem. Dwie wymienił, plus zapasową była trzecia i dwie, trzy jeszcze są do wymiany. Dwie zapasową są jeszcze do wymiany. I nie wiadomo, widzieliście, to takie jakieś nie halo. A my stoimy sobie już och, na granicy austriackiej. No i czekam. Czekam. Przyjedzie pilot zaraz, wypiję kawusie jeszcze, pilot przyjedzie zaraz i jedziemy dzisiaj do Węgier, do granicy. No a później dalej. Kurde, mam dylemat. Ściągnąć stolik, czy stolika nie ściągnąć? Raczej nie powinni mnie kontrolować. No ale stolik ściągnąć, czy go nie ściągnąć, nie wiem. Dużo roboty przy tym wszystkim, no ale zobaczę zaraz. Ej, czas na krótką przerwę, wam coś pokażę, co tu stoi. O, ludzie. To jest masakra. To jest ciężki transport, wam powiem. No nie to, co my wozimy. Fajny ten park, bo kiedyś tu stałem na tym parkingu. Ja już na tym parkingu stałem. Też w tym miejscu gdzieś. O, jeszcze trochę i będę do granicy. A, jesteśmy. A już byliśmy dawno. Trzeba zaraz jechać. Kurczę, jest druga godzina. Pół do. A mi się nie chce. Powiem wam, nie chce mi się jak cholera. Ale jeszcze z 700 kilometrów weekend.
A tu stoi kolega, tu stoję ja. Kurde, fajnie. Takie ładunki lubię. 9 ton i elegancko. Trzeba jakieś zdjęcie zrobić, co? Na miniaturkę. O? Trzeba zrobić zdjęcie. On ma tą... No nie widać ciemno na razie, ale fajnie oświetlony parking na granicy. Podoba mi się tu, ale granica zamknięta, wam powiem. Jestem ciekawy, gdzie się autostradę kupuje. Bo tam nie idzie. Zamknięta granica, tak więc może być ciekawie. Patrz, pokażę wam, co się robi, jak ktoś za wolno jedzie na Węgrzech. Gdzieś? To jest akcja, rewelacja.
Nem fogom, hogyha nem jövök előre, akkor 70-nel megyünk végig.
I po wszystkim. Pilot do tyłu
Igen. Szerintem maradj is elő.
i jedziemy dalej.
Előre megyek. Még 37 kilométer van.
Do celu ostało się 36 km, tak więc nie jest źle.
Akkor ahogy érzed.
No i powiem wam, że katastrofa, jestem na załadunku. Załadowałem. Ale proszę cię. Jedziesz do firmy, meldujesz się. Jedziesz do drugiej firmy, ładujesz się. Jak się załadujesz, bierzesz papiery, jedziesz do tej pierwszej firmy, w której się zameldowałeś. Tam dostajesz papiery dopiero do klienta. Powiem wam, że no, niezłe maćki z klanu. No ale nie ma tego złego, co na dobre by nie wyszło. Teraz mi się ostało jeszcze, ale co najlepsze, zrobił tu zdjęcie. Teraz jadę do tej drugiej firmy. Znaczy tam, gdzie się zameldowałem i zrobię znowu zdjęcie i dostanę prawdziwe papiery, tak więc no masakra, nie. No, ile tu już jestem? 1,5 godziny i tak uważam to za sukces, te 1,5 godziny. Nic, jedziemy.
No i jest godzina 14, a ja dopiero wyjeżdżam, nie? To co tu się działo, to jest masakra, nie? To jest masakra, wam powiem, nie? Kurde. Ludzie. Załadunek 15 minut. Może 20. Ale związane z tym te całe, kurde, jakieś śmieszne gówno. To dopiero były jajca, nie? Ludzie, powiem wam, że to jest, to ja nie wiem, czy nie, tak narzekają na Niemców, ale oni chyba u Madziarów nie byli. Się z gościem pokłóciłem, jakieś niedorozwoje to są moim zdaniem. Nie wszyscy, bo powiem wam, że wózkowy był gościem naprawdę wpytę, nie? Wózkowy był naprawdę wpytę. Super kulturka pełna. Wszystko elegancko, nie? No ale cała reszta to idioci. Ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz, no. 330 do rozładunku. 330 do rozładunku. I jest elegancko. Thank you so much, bye bye. I jest elegancko. Oj. Przydałby się jakiś sklep. No ale nie wiem. Nie wiem, jutro i tak muszę iść. No, jakieś dwie bułki by się przydały, zobaczymy. Jadę, bo mi mało czasu, no, mało no. Mało, godzina 50 została mi czasu pracy. A dzisiaj muszę z Węgier wyjechać, tak więc. Właśnie, to już jest nas... Nie. 2 godziny 50 mi zostało, okej, już jest lepiej. O, dzień dobry. W sobotę, kurczę, powiem wam, że plan był taki, żeby tu zostać. Żeby tu zostać. O, bo stąd do celu jest jeszcze 100 km, ale... Czekaj, zapnę się. Ale do sklepu nie ma wyjścia. I jedziemy dosłownie chyba 30 km dalej na następną pompę. Tam ma już ala coś być.
Kolega jeszcze tu wczoraj spotkałem. Tak więc pięknie, pięknie. On już pojechał dalej. Czekaj, gdzie tu jest wyjazd? Gdzie tu jest wyjazd? Czekaj. Ja się muszę cofnąć i popatrzeć, bo tutaj teraz jaja. Tyle jazdy nam wyszło, 26 minut i co? I stoimy. O, i stoimy, do sklepu idzie dojść. Godzinka. Za godzinkę akurat otwierają. Tak więc ja się spakuję, wezmę sobie rzeczy i pójdziemy do sklepu. Co wy na to? Bo ja na to jak na lato. Piękny St. Pölten. Może ktoś przyjedzie, jakiś influencer. Kurczę. Patrz, jak stoją ziomeczki trzy ze sobą. Skąd? Z Węgier. A właśnie najlepszego wam wczoraj nie opowiedziałem. Pojechaliśmy na stację benzynową zatankować. Pisało, że kosztuje 479 ichnych tam pieniędzy, nie? Podjeżdżasz do dystrybutora 679. To jest na przeliczeniu euro 67, a to co na tablicy pisało euro tam 20 coś, 30 liczmy. I czemu? I co najlepsze, że te 4 coś była to cena dla ichniejszych, tutejszych, a wszystko te 6 coś, te 600 coś było dla obcokrajowców. <laughs> No ale i tak taniej, bo w Niemczech pomyśl sobie, że benzyna kosztuje za litr ropa 2,25, 2,30, a tam euro 69, no to jak ja zatankowałem 345 i kolega zatankował 410, no to zbiornik prawie zaoszczędzili, tak? Można by rzec, że zbiornik za darmo. No, tak więc ja się ubieram i zawijam wroty. Wezmę telefon, to może coś po drodze ciekawego nagramy. Zobacz, na dzień dobry, co mnie spotkało. Widzicie? Sarenki. Ha! Kurczę. Tak to wygląda, tu stoi ciężarówka, a ja idę gdzieś w tamtą stronę. Masakra, pięknie. Ha! Ale się cieszę. Ale wali. Fajnie. Dobra, lecę.